Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj będzie event kolorowa loteria, tak jak w, w tamtym tygodniu. O godzinie czternastej, równo o godzinie czternastej, czyli za minutę yy, zacznie się. Tutaj trochę do góry polecę, zobaczycie, jak to z daleka wygląda. Aha, jeszcze ten admin wszystkich do siebie tepnął. Może ktoś tam został. Ogólnie tak event wygląda. Z daleka, nie? Tutaj są zasady. To przed eventem się trzeba było przeczytać, teraz jak ktoś nie... No dopiero niektórzy zaczynają czytać, to problem już mają. Sobie screena cyknąłem. Tak. I co, chyba zaraz będzie zaczynało, nie? To będzie polegało na tym, że ktoś rzuca tam na dole, będą strzelali, strzelali fajerwerki czy coś w tym stylu. I na jaki kolor coś tam spadnie, to ci wygrywają. I tak chyba do pięciu punktów jest. Zaraz to zobaczycie, bo ja w stu procentach nie wiem, jak to działa, bo ja tego nie robiłem. No już tu Drake zamyka. Czemu tylko trzech tutaj jest? Może to... Nie, aha. Tutaj Kragosz, on w ogóle operuje tutaj wszystkim. Jakoś tak. Nie, on mówi dla Drake'a, co on tam ma. <clears throat> Gdzie kolor spada, czy coś takiego. Na jaki kolor spadnie klocek i on wtedy daje punkt. Coś takiego. Bo samemu to trudno trochę by było. Druga osoba zawsze, zawsze potrzebna jest. No i czternasta jeden. Za chwilę powinno się zaczynać. Jeszcze pewnie jakieś testowanie. To tutaj jest. Drake. Co on wyjść nie może, czy co? Nie. Zaczynamy.
Co jest? Widzicie, trzydzieści trzy osoby. Duża ilość. Coś tu jeszcze chyba Drake poprawia. Jakieś ostatnie przygotowania. Dave też jest. Aha. Yy, tutaj na trzy. Bo pewnie przeskakują i... Aha, oni tam itemy wyrzucają do tej wody. A, już wiem, to bugowało pewnie coś. Tutaj z kolorów wyrzucali tam itemy i muszą na trzy zrobić. Żeby itemy tam nie wpadały, bo się buguje coś i fajerwerki nie, wy-, nie wystrzelają. Nie wystrzeliwają. Już jest tylko niebieski i zielony skończony. Ogólnie są cztery kolory. Czerwony, zielony, niebieski i biały, yy, żółty. Tu widzicie, jak to na mapie wygląda. Może tak, trochę pochodzę. Lepiej będzie widać wszystko. Aha, jeszcze na górze. Tutaj parę. Bo pewnie tak mogli jeszcze przerzucać. Jeszcze tylko zielony kolor został i chyba będzie wszystko w porządku. Jeszcze jacyś dwa gracze. Chodźcie tam.
Co tam się dzieje, to nie wiem. Aha, już. Niebiescy, pierwszy punkt. Pierwszy punkt. Aha, tam widać. Pierwszy punkt niebiescy. Fajnie zrobione. A kogo teraz kolej będzie? Zaraz się dowiemy. Teraz. Aha, zieloni. Na razie zieloni, niebiescy po jednym punkcie. Tak, w ogóle to drużyna, która wygra, dostanie po sto levela. Wszyscy, wszyscy członkowie drużyny dostaną, dostaną po sto levela z drużyny, której wygra. Która wygra. Obecnie tak drużyna musi zdobyć pięć punktów, żeby wygrać. Na razie zieloni mają po jednym i niebiescy. Może już włączę to. Czerwoni. Każdy ma po jednym punkcie oprócz żółtych. No tak, jeszcze z daleka trochę polecę. Tak, już pewnie coś tam T P A chciał włączać, a tu T P A zablokowane jest, nie? Dobrze. Czerwoni dwa punkty. Tak, już jest normalnie pokazane wszystko. Jak to funkcjonuje.
Że tutaj ktoś fajny, jakiś Wojtek. Czerwoni, trzy punkty. Kogo teraz kolej będzie? A jeszcze tu ktoś chce wejść, ale już poza eventem to go nie wpuszczę. Będzie jako oszustwo. Na razie żółci bez punktu. Tutaj Kragosz pomaga, pisze kto. Y, szybciej pisze kto, żeby zobaczyć, kto punkt dostał, gdzie fajerwerka wybuchła. O, teraz napisał akurat. Dwa punkty, czyli niebiescy. Zaraz wyleci pewnie. Bo on tam już obserwuje, nie? To wie, gdzie leci, co i jak. Tylko mówi. Tak. Niebiescy dwa punkty. To jeszcze raz. Czerwoni trzy punkty, niebiescy dwa, żółci i zieloni jeden, żółci zero, <laughs> jak na razie. Prowadzą czerwoni. Może tak teraz włączę już. Czerwoni. Czerwoni na cztery punkty, jeszcze jeden i wygrają. Tutaj Kami sobie lata. Tam Synchro. Tam Dave. Drake gdzieś tam na dole jest, to Kragosz, te, te, Kragosz też tutaj gdzieś sobie polatuje. Kogo teraz kolej będzie? Czerwoni. I tak, czerwoni otrzymują po sto levela, wygrali. Fajerwerki na koniec. Tak, gratulujemy dla czerwonych. Tutaj macie ich nick, jakiś Konrad, Gopi, Wojtek kropka p l, Renin jeden, Fireskop i jimmaster kropka p l. Tak. Pozdrawiam Drake'a, Kragosza, Synchro, Dave'a, no i Kamil. No i obecnie wszystkich graczy tam zachęcam do oglądania następnych eventów. Gdzieś tak będą się odbywać co sobota.
I tak. Czerwoni teraz wyzerują sobie level i Dave wręczy wszystkim po sto levela z czerwonej drużyny. Znaczy tu ponagrywam chwilę, może coś będzie jeszcze. Tutaj z dołu. Tak. Już każdy do czerwonych od razu leci, nie? Tylko ciekawe jak z tymi nikami, czy ktoś zapisał, ale ja już to nagrałem, więc będę mógł pomóc tam zawsze dla admina. Nie będzie wiedział, dla kogo dać itemki. Yy, że level to ja mówię. Mhm. Już problemy jak zresetować level, nie? No i co? To by było chyba na tyle, nie? Tutaj jeszcze raz, to jeszcze raz. Punkt, ile miał punktów? Czerwoni pięć, żółci zero, niebiescy dwa, zieloni jeden. Czerwoni bezkonkurencyjnie wygrali. Jeszcze event trochę z daleka. No i co? Zaraz admin rozda level. I ja też co? Ja chyba się będę z wami żegnał. To fajny event był. Do następnego odcinka. Tam lajkujcie, subskrybujcie. Cześć.